Hej. A to bardzo ciekawa historia, która być może uratuje tobie życie, a jeżeli ten film prześlesz innym, to może uratować komuś innemu życie. Był sobie pewien chłopak, mój dobry kolega na tamten czas, i on do mnie mówi w ten sposób, ileś tam lat temu mówi, oj, byś się on oczywiście młodszy ode mnie, oj, byś się ustatkował, ja zobacz, ja już dziewczyna, dziecko, dom w drodze, działka kupiona, już wszystko, jak patrzę na niego, nie no, ideał chłopaka. Fajnie interes już rozkręcony, który już by tylko szedł do góry, do góry, do góry. A tamten czas, ileś wiele lat temu, już setki tysięcy przynosił, więc fajnie to wszystko do góry leciało sobie. Z boku patrzysz, faktycznie dziecko w drodze, już <laughs> działka pod dom kupiona. Chłopak naprawdę w dziesiątkę, w czepku urodzony, mówisz. Ale ja osobiście zawsze lubię zaglądać od zaplecza i to, co jest na zewnątrz, a to, co jest wewnątrz, to są bardzo często dwie różne rzeczy. Więc ja do niego pierwsze co, to powiedziałem tak. Mówię, fakt, lubię cię, mądry jesteś chłopak, zaradny, dajesz sobie radę, nie mam tu zastrzeżeń, ale ta pani z boku w ogóle do ciebie nie pasuje. Ponieważ tobie dałbym 8 punktów, jej dałbym nawet 5 bym nie dał. Więc to jest pierwsza podstawowa rzecz. To już było takie na starcie moje spostrzeżenie. Okazało się trafnym spostrzeżeniem, pomimo tego, że on mówi no, no, no. Ale okazało się z perspektywy lat trafnym spostrzeżeniem, ponieważ ten sam chłopak, który tak ładnie był poukładany w cudzysłowie, nagle trafia dziewczynę, która się przyjmuje gdzieś tam do niego do pracy. Prawdopodobnie ten sam poukładany chłopak, który prawi takie morały, trafia dziewczynę, którą zatrudnia do siebie do pracy. Nagle zaczyna brać po 20 tysięcy z kasy i jechać sobie i roztańczać się. 20 w ten weekend, 20 w następny weekend, 20 jeszcze w następny weekend, a praca stoi w miejscu. Oczywiście za chwilkę dziewczyna, z którą ma dziecko, zostaje porzucona. I co tydzień, prawie notorycznie, co 2 tygodnie, 20 tysięcy weekend, 20 tysięcy weekend i tam się wiadomo pojawiają używki, alkohol i cuda z tą nowo poznaną kobietą. Ja osobiście Gdybym spojrzał na tą kobietę i gdyby ten chłopak przyszedł do mnie na szkolenie, to zupełnie inaczej jego życie by się potoczyło. Ale jeżeli ktoś jest wszechwiedzący, to różnie później w życiu bywa. Finał historii jest taki, że wylądował w psychiatryku. Firma oczywiście musiała ogłosić bankructwo, bo milionowe straty. No i później zaczął się odbudowywać z tą nową panią. Dziecko porzucone, brak oczywiście związku z dzieckiem, no bo matka, widząc, że on ląduje w psychiatryku, on no ma problemy alkoholowo-narkotykowe, to pozbawia go praw do dziecka. No i żyje z tą partnerką. Żyje, żyje, ileś tam lat sobie żyją. Oczywiście ten związek jest różny, bym nazwał bardzo ładnie. No i co jakiś czas ten chłopak mówi każdemu dookoła, że jak on mógł tak po prostu ten majątek roztrwonić, na który pracował 15 czy 20 lat ciężkiej pracy. No i wiadomo, że później miał zaskoki swoje te do picia i jakieś tam inne jeszcze. Finał tej historii jest taki, że on nie żyje. Nie żyje, bo akurat się rozstał z partnerką 2 tygodnie, tydzień czy 2 tygodnie po tym, jak się z nią rozstał, nie żyje. Nie ma nic. Bankrut. Dlaczego? Powiedzcie mi. Dlaczego przy jednej partnerce człowiek może rosnąć, przy drugiej spada w dół, leci. Leci na dno. I czasami się niektórzy z dna podnoszą, a czasami lądują na drugim świecie. Czy uwodzenie jest ważnym tematem? Czy pewność siebie jest ważnym tematem? Czy szkolenia z uwodzenia są ważne, czy są nieważne? Ja, gdyby ten chłopak przyszedł do mnie z problemem, a nie był wszechwiedzący, bym jedną i drugą kobietę mu wybił z głowy i nie byłoby na początku dziecka, a później by nie było takiej partnerki. Bo ja pewne rzeczy widzę dalej i widzę dalszą perspektywę patrzenia. Ale jeżeli ktoś nie widzi dalszej perspektywy w kobiecie, no bo jak ma widzieć, jeżeli nie ma doświadczenia w kobietach, bo miał jedną albo dwie partnerki i to wszystko, a reszta to studiował swój kieruneczek życia, czyli jakąś tam branżę życiową. Więc taka rada, którą bardzo często Wam polecam, zgłębiajcie wiedzę na temat kobiet. Będzie mniej dramatów, nie tylko waszych. To nie o was się rozchodzi. Dramatów pokoleniowych. Pokoleniowych. Twój dramat jest dramatem twojej rodziny, następnej rodziny i jeszcze następnej rodziny. Więc przez to, że nie umiesz wsadzić, przez to, że nie umiesz dobrać odpowiednio partnerki, cierpi czasami setki, a czasami tysiące osób. Zastanów się nad tym. Niestety, ale większość mężczyzn czasami nie rozumie moich filmów, nie rozumie pewnych moich filmów i większość mężczyzn jest wszechwiedząca, a mało wiedząca. To jest tylko moje takie skromne zdanie, ale z obserwacji życiowych. Dlatego jeżeli ty masz problem lub twój znajomy ma problem lub znajomy znajomego ma problem, zaproś go do mnie na szkolenie, a ja mu pomogę w wielu sytuacjach życiowych i w wielu sytuacjach związanych z relacjami damsko-męskimi. Ja osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina, życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętajcie o jednej z najważniejszych rzeczy w Waszym życiu. Dobór odpowiedniej partnerki. Hej!